Oferujemy Państwu wyjątkową cenę na naszą koparkę, która już od teraz jest dostępna za jedyne dwadzieścia tysięcy złotych. Nasza maszyna imponuje nie tylko konkurencyjną ceną, ale również pełnym profesjonalizmem i funkcjonalnością, która zapewni Państwu komfort podczas wykonywania prac budowlanych. Koparka dostarczana jest z łyżkami o różnych rozmiarach, dwadzieścia, czterdzieści oraz osiemdziesiąt centymetrów, co czyni ją niezwykle wszechstronną w praktycznych zastosowaniach. Jeśli zależy Państwu na elastyczności przy płatności, mamy świetną wiadomość. Oferujemy możliwość płatności za pobraniem u kierowcy, co zapewnia większe bezpieczeństwo transakcji. Nasza oferta obejmuje transport na terenie całej Polski, co sprawia, że każdy może skorzystać z tej wyjątkowej okazji. Koparka jest idealna do różnorodnych zadań, wyposażona w ramię skrętne oraz możliwości głębokiego wykopu aż do stu sześćdziesięciu centymetrów. Dodatkowo posiada specjalne wyjście hydrauliczne, które umożliwia podłączenie młota udarowego za jedyne trzy tysiące pięćset złotych lub wiertnicy za tysiąc pięćset złotych. To doskonała opcja dla tych, którzy potrzebują więcej niż tylko standardowe funkcje. W skład wyposażenia wchodzi także oświetlenie zewnętrzne, co pozwala na pracę nawet po zachodzie słońca. Jesteśmy dostępni siedem dni w tygodniu, więc zachęcamy do kontaktu przez telefon, S M S lub WhatsApp, aby skorzystać z tej niesamowitej oferty.